Nie wiem, czy ja dobrze to zdjęcie przybliżę. Czy to będzie widoczne. Jeśli nie będzie widoczne, postaram się znaleźć to zdjęcie i puścić link. Lub taką przebitkę w filmie, żebyście to sobie w kolorze obejrzeli. To jest zdjęcie, gdzie raz, dwa, czterech panów, policjantów, wynosi z domu kobietę. Ta kobieta płacze, szlocha, broni ją druga kobieta. Ci panowie mają po 4 gwiazdki, nawet widzę na pagonach. Nie wiem, czy to kapitanowie, a na pewno jacyś oficerowie. Nazwa policja, policja, proszę bardzo, policja. I to jest eksmisja. Czterech rosłych typów biedną, zmarnowaną, szczupłą kobietę wynosi jak gestapo, jak gestapo z jej domu. Może płaciła, a może nie płaciła, a może mieszkała 40 czy 50 lat w domu. Nagle znalazł się właściciel. Przez tyle lat się nie mógł znaleźć i nagle się znalazł i wynocha, bo właściciel wali 5000 za czynsz po to, żeby wyrzucić takiego człowieka. Ale nakłady finansowe, które ten człowiek przez kilkadziesiąt lat wyłożył w tym domu, idą w nicość. Bardzo dziwne, bo jest to niesamowicie teraz spotęgowane. Nagle znajdują się właściciele, którzy wiele lat nie mogli udowodnić, że są właścicielami i nagle mają papiery. Bardzo to jest dziwne. Ja nie mogę gruntu bierutowskiego od dwudziestu kilku lat. Nie mogą mi zwrócić terenu, który został zabrany na mocy dekretu, a tu nagle na Śródmieściu i teraz na Pradze hurtem można odzyskać. Ciekawe, jak to wydziały działają, że niektórzy mogą, a szczególnie to są ludzie bardzo bogaci zza oceanu, z miejsca, gdzie są zasypywane dzieci żywcem, piaskiem. Bardzo jest to ciekawe. Oczywiście jest tam pan komornik. O, tu jest fajna rzecz, bo również jak nie będzie to widocznie, ja to wrzucę na linku lub na przebitkę. Proszę, pałac pani komorniczki. Pałac. Proszę bardzo. O. Ci ludzie nie mają nic, idą pod most.
A komornicy budują sobie pałace na tej naszej ukochanej zielonej wyspie, w tym wspaniałym kraju, tak nowoczesnym i tak demokratycznym, z takim wzrostem gospodarczym, gdzie następuje rekord świata w ucieczce za granicę młodzieży szczególnie, no bo starszy, no to wiadomo, że woreczków nie będzie dźwigał z cementem i innymi artykułami. Za chlebem. Komu jest dobrze? Wiadomo, komu jest dobrze. Rządzącej sitwie. Jeszcze nigdy tak nie było. Ani za Bieruta, ani za Jaruzela. Od momentu okrągłego stołu jest im najlepiej. I nigdy już tak nie będzie. Nigdy. Takiego draństwa, skurwysyństwa i bandytyzmu oraz bezprawia. Nigdy, nigdy już tak nie będzie, chyba że patologia obywatelska ponownie będzie rządzić, w co wątpię. Tak jak latem mówiłem, że idą w pizdu, no to idą w pizdu. Tylko że jeszcze teraz przed końcem kadencji mają jeszcze tam chyba roczek. Na potęgę! Na potęgę! Robią krecią robotę. Słuchajcie, zabierają najbiedniejszym. Zabierają, już nie wiedzą, po prostu wyprzedali cały majątek narodowy. Nie wiedzą, skąd mają brać na te wszystkie ośmiorniczki i na balety i na złodziejstwo. To uderzają teraz w najbiedniejszą kastę. W najbiedniejsze środowiska uderzają. Zabierają wszystko, co ludzie wypracowali latami. Za Bieruta dostali te prawa między innymi też. Za czasów mordercy, ludobójcy dostali te prawa, a dzisiaj nasz, a nie, już przepraszam, nie ma dzisiaj Donalda Tuska, ale za czasów naszego ukochanego, najwspanialszego, niczym Kim Il-sena, Pana Boga, jemu trzeba po prostu całować stopy, myć, całować, są odbierani dla ich dobra, dla ich dobra. Zobaczcie, nagle się szum zrobił a propos tych odpraw i tak dalej. I oni zrezygnowali, jacy. Jaki ten rząd pani Kopacz jest wspaniały. Tak miało być. Tak miało być. Miał powstać szum, że jak to, jak to i nagle oni mówią, to my nie chcemy tych odpraw, to my się zrzekamy. Tak miało być. Jak podrośli do góry. PR dobry. Nie uwierzycie w to, ale ten smród, ten pierdolony smród Załatwił nam, można tak w skrócie powiedzieć, jeden człowiek. Ten smród. Ten smród od 1 września 1939 roku. Nazywał się, nie pamiętam jego imienia, chyba może Tadeusz? Nie, nieważne. Dobra, ale Kobylański. To był sowiecki szpieg, który w rządzie Becka, a Beck nie był głupi, ale dał się omamić temu szpiegowi. Dał się omamić temu szpiegowi, abyśmy poszli, abyśmy zwrócili się przeciwko Adolfowi Hitlerowi. Nie jest to słynne nazwisko, nie jest to nazwisko pozytywne, ale wyobraźcie sobie, że jeszcze 4 miesiące przed 1 września 1939 roku polski rząd miał bardzo dobre stosunki z Niemcami. Powiedzmy, nie będę wymieniał Adolfem Hitlerem. Nie będę wymieniał nazwiska Hitler, ale wiadomo, że on był wtedy szefem Niemiec. Na wojnę oczywiście dostał od panów z banku 30 miliardów dolarów. O dziwo bank trzymali panowie nacji żydowskiej. Nieważne. I jeszcze do 4 miesiące przed rozpoczęciem II wojny światowej Niemcy byli pewni, że Polacy pójdą z nimi i rozpierdolą bolszewizm. Niestety, zabiegi głównie pana Kobylańskiego pozwoliły na to, że nasz rząd zwrócił się przeciwko Niemcom i myślał, że razem z bolszewikami będą odpierali ataki niemieckie. Tylko 17 dni trwało to, że ruskie również nas rozebrały, bo Hitler wkurwił się i powiedział: o nie. Od czasów Piłsudskiego był pewien, że razem z Polakami pójdą na bolszewizm, a tu nagle 4 miesiące przed rozpoczęciem wojny pizda. Zabrakło mu 1/10 mocy, jaką my dysponowaliśmy. Nie byliśmy wielką armią, byliśmy potężną armią w porównaniu z obecną, nazwijmy to armią, potężną, bo mieliśmy milion żołnierzy, dzisiaj mamy 80 tysięcy, w ogóle niewyszkolonych, catering mają zamiast żołnierze robić jedzenie, firmy ochroniarskie stoją na warcie, no myśliwych jest więcej. <laughs> Taką mamy dzisiaj armię. Mieliśmy potężną armię i potężne tereny w porównaniu z dzisiejszymi terenami, bo nam zajebali właśnie ci, z którymi poszliśmy. Ci, z którymi poszliśmy. No do tego się włączył jeszcze oczywiście Ameryka pierdolona, no i Anglik nasz też ukochany Roosevelt. Stalin, wiadomo, wieczny wróg. Do tego, żeby nas rozebrać. Mieliśmy 70 tysięcy więcej kilometrów. To jest ponad, nie wiem, sto kilkadziesiąt powierzchni Warszaw, naszej stolicy. To jest sporo, nie? No, w porównaniu z dzisiejszym powierzchnią to jest dużo, dużo więcej. No i oczywiście ta armia była potężna. Czy była uzbrojona w porównaniu z Niemcami? Słabo była uzbrojona, ale wystarczała na to, żeby pokonać bolszewizm. A bolszewizm śmierdzi do dziś. Śmierdzi do dziś. Hitler w stosunku do swoich sprzymierzeńców był człowiekiem uczciwym. Stalin w stosunku do swoich sprzymierzeńców był skurwysynem. Wybraliśmy Stalina. I mamy to, co mamy. Tym bardziej, że dzisiaj, od momentu okrągłego stołu, bo ta cały czas za mordę trzymała nas bolszewizm, dzisiaj za mordę trzymają już nas wszyscy. I Niemcy, i bolszewicy, i Francuzi, i Amerykanie, i Żydzi. Wszyscy. Wtedy mieliśmy, no, głównego agenta, ale tych agentów oczywiście kilku było, bo to musi być siatka. Ale jeden człowiek mógł przekręcić losy całej wojny i całego tego syfu już 70 kilka lat po. A teraz wyobraźcie sobie, setki agentów dzisiaj mamy. Setki agentów przeciwko Polsce. Co oni potrafią i co robią w naszym kraju? Otóż robią to, co chcą. Gdzie jeszcze nie tak dawno po Smoleńsku Donald Tusk kłaniał się carowi. Dzisiaj Radek, Donald i reszta. Sio! Ale zaczęli jeszcze, weszli w koalicję przeciwko dżihadowi. Kurwa. Oni nie wiedzą, co czynią. Lub wiedzą, co czynią, żeby tutaj wybuchały nam w kinach bomby i tak dalej. Ludzie.
Wykopują doły, kładą tam chrześcijan czy katolików, nieważne, i walą normalnie, prują seriami. Tam powiedzieli w mediach, że już 100 tysięcy zabili. Jeśli media mówią, że 100 tysięcy, media oczywiście, Marx Media, to znaczy, że tam już na pewno 10 razy tyle, jak nie więcej ludzi zostało zamordowanych. Wynoszą tych, powiedzmy, chrześcijan na góry, znaczy wypędzają i tam umierają z pragnienia, z braku jedzenia, z przegrzania, z zimna, ze wszystkiego. Makabryczne sceny się odbywają. Makabryczne sceny się odbywają. Dopóki był Saddam Hussein i ci wszyscy hegemonowie, czy w Syrii, powiedzmy tam Libia i tak dalej, to oni trzymali to za mordę. Tam się dżihad nie za bardzo wychyla. Ale w momencie, kiedy zostanie obaleni przez, jak to któryś tam powiedział wczoraj w mediach o Obamie, że to sternik świata. No sternik tak, no ale to sternik to nie znaczy, że to jest... Dopóki, a to już w ogóle od Busha się, czy od Busha. Powiedzmy Ameryka. Ameryka nie wpierdoli gdziekolwiek, ale to jest specjalnie robione. Odgrywają się sceny dantejskie. Odradzają się najgorsze struktury, które za czasów Saddama nie miałyby racji bytu. Dziś robią masakry. Masakry. Zobaczcie, link do masakr dżihadu, można znaleźć wiele linków. Ja tam zaraz wrzucę. Tu będę mógł wrzucić. A linku do zasypywania żywcem dzieci palestyńskich nie mogę znaleźć, prawda? Wyznawcy islamu to są miliardy dzieci, które również mordują. Oni już są tak zaprogramowani, ich nie zmieni. Ich nie zmieni. Ale Ameryce to pasuje. W 2006 roku Perkins pisał, ich morderca ekonomiczny, który nagle, jak Jacek Soplica, zmienił, że tak powiem, myślenie, że w przyszłości będzie wojna z dżihadem. Minęło 6, 8 lat i mamy. To będzie straszna wojna. Bo wiecie, oni tam sobie mogą pozwolić na piw-paw i na różne rzeczy straszne. Ale to są partyzanci.
Dżihadziści to nie jest niekoniecznie Arab. W większości tak. Normalny człowiek biały, ja jestem akurat opalony bardziej, nie? Ale mniej opalony, wejdzie sobie do kina, na dworzec, czy powiedzmy gdzieś tam, gdzie jest skupisko ludzi i on za Allaha piw-pa, wysadzi się. I wtedy powiedzą, no Radosław Sikorski już nie będzie ministrem, czy tam, ale ktoś, ale to są terroryści, bandziory? No tak, tylko kto do tego doprowadził? Sternik, sternicy amerykańscy, celowo. Bo oni są bardzo mocno powiązani z wiarą żydowską. Oni nienawidzą chrześcijan, nienawidzą. I im to pasuje. Każdy syf, każde zagmatwanie to nie bierze się samo z siebie. Wszystko jest spreparowane, ustalone, zaplanowane. I tak miało być. Ten cały plan jest wykonywany w 100%. Oceny. W Sopocie gdzieś jakiś restaurator Rosjan nie obsługuje. A dlaczego Rosjan nie obsługuje? Co? I to jest w porządku? I to wisi? No kurwa, jak to tak jest? A jakby napisał, nie obsługujemy Żydów, ile czasu by ta restauracja jeszcze działała? Jakby napisał, nie obsługujemy Polaków, też by działała. Nie obsługujemy Amerykanów. O, uwaga. Ale najgorzej by miało, jakby nie obsługujemy Żydów. Koniec. Kontrola taka śmaka, pewnie. Byłoby jak z McDonaldami w Rosji. Mazowiecki, który potępiał naszych tak zwanych żołnierzy wyklętych. Leszek Miller również. Tam młodzież z nim rozmawiała, to zaczął się śmiać, że nasi partyzanci śpiewali jeszcze jedna bomba atomowa i wrócimy do Lwowa. Ależ oczywiście. A co w czasach kazamatów ubeckich? To co? Na co mieliśmy czekać? Jak oni nasze 250 tysięcy partyzantów w ciągu 2 lat wypierdolili, a Hitler w ciągu 6 nie mógł tego zrobić. Oczywiście czekali na następną wojnę, żeby ten bolszewizm zniszczyć. I ci ludzie, tacy jak Leszek Miller, jak Tadeusz Mazowiecki i w zasadzie cała tamta sfera Chciałbym powiedzieć swołocz, ale sfera. Oni nienawidzą polskości. Nienawidzą. Mówią ci, masz samochód, masz jedzenie, masz wszystko. Masz kredyt. Zapomniał powiedzieć, masz kredyt, masz media bandyckie, masz wynaradawianie. A tego nie powiedział. Milionerami się stali wszyscy. Milionerami. Na naszej krzywdzie. Nasi dziadowie, nasze babcie to budowały. Rękawy zakasali po wyzwoleniu. Oni to wszystko niweczą. I młodzież tego, młodzież. Nie tylko młodzież, i stare dziady też tego nie widzą. Mówi taki jeden, ale ja odprawę dostałem. To ja będę na panią Hannę Gronkiewicz-Waltz będę ten, bo dostałem odprawę. Jezus Maria, nie wytrzymuję z debilizmem ludzkim. Nie wytrzymuję. Debil na debilu. Dlatego uciekam w tak piękne rejony. Rżną, w rwale pracują, wyżynają tą Polskę. Ale mamy tyle lasów, tyle zieleni. Chuja mamy w porównaniu w Europie. Jesteśmy chyba na 7. miejscu, jeśli chodzi o roślinność i tak dalej. Nie, wielkie połacie. Chuja. Połacie to mieliśmy za partyzantów. Tylko oni to media oczywiście, te marks mediowe media. Oszukują ludzi. To teraz co były mistrzostwa w siatkówce. Zaczęli zwalać. Jedynka na Solorza i to odwrotnie. To. A chuj mnie to obchodzi. Czy oni się kurwa dogadali, czy nie. To nawet niemiecka stacja powiedziała, że udostępni to. Wynaradawianie. I potem na finale na prośbę prezydenta Komorowskiego udostępnili finał. A ludzie, jaki dobry prezydent. Boże. A 130 tam 100 kilkanaście meczów to już nie widzą. Na tym właśnie to polega. Głupota ludzi, głupota. Jak Cenckiewicz znalazł papiery na Kieżuna, Powiedział, że to, co zrobił Cenckiewicz, to jest, nie przytoczę tego słowa, ale złe. No kurwa. Jak się ludzie zmieniają. Jest to nieprawda. Profesor Wolniewicz. No, był moim idolem. Był. Do jednego zdania. Do momentu, kiedy nie powiedział jednego zdania. Powiedział, że to, co się dzieje teraz w strefie Gazy, to jest wina Hamasu. No żeż kurwa jego mać. Ludzie. No to prosty przykład. Okupacja bolszewicka i został jakiś tam, kilku partyzantów zostało. Ostatni chyba był Lalek, co go zamordowali, SBC. No i on tam poszedł i powiedzmy, tylko jego to on tam jakiegoś milicjanta zapierdolił i jego chyba być może za to szukali, ale go zrobi te, nie wiem jak jest dokładnie, tak ta historia mówi. I nagle z niego robią, że on jest zły. Wieloletnia, wielodziesięcioletnia okupacja i jeśli ty powstaniesz za jakiś czas, to jesteś zły. To jest wina Hamasu. Tak profesor Wolniewicz, mój były idol numer 1 w Polsce powiedział. Ludzie, reasumując, kraj został zniszczony. Nie dokonali tego hitlerowcy, nie dokonali tego wespół bolszewicy, dokonali tego wszyscy razem do kupy wzięci z przyzwoleniem. Nazywane to jest polski rząd od czasów Okrągłego Stołu. Bierut, bandyta, ludobójca, mordował Polaków, żołnierzy wyklętych, takiego Pileckiego, Komorowskiego, taką Inkę. Mordowali, mordowali, torturowali, skórę na żywca zdzierali, paznokcie wyrywali, jajca mierzyli, gwałcili, butelki tłukli w pochwach. Nie pozwalali myć się przez 1,5 roku na przykład. Skurwysyny. Ale teraz możesz się umyć codziennie. Nawet w łaźni za darmo. Jak to by Leszek Miller powiedział, teraz jest wszystko dla dobra.
Bo wtedy taki patriota, który był żołnierzem wyklętym, którego nie lubi pan Leszek Miller, on się nie mógł umyć. A teraz możesz się umyć. I oni chcieli, żeby bomba atomowa wybuchła. A teraz to nie wybuchnie. Kurwa. Nawet tutaj jesteśmy teraz naprawdę w zakątku takim, że tu nie wiem, czy przez rok, czy przez 10 lat by jakaś ludzka stopa weszła. Zostanie to wszystko wycięte. Wycięte dla dobra ludzi. Zostanie wycięte, wykarczowane dla dobra społeczeństwa. Teraz jest plan, żeby od Nanopola do Czerwińska wyrżnąć przyrodę. Kilkaset hektarów. Bo przecież lód musi jakoś przepływać. Przepustowość się to nazywa. Nie. Kasa. To się nazywa kasa. I jeszcze jest mało. Mało. Jeszcze mało. Jeszcze trzeba na tej najbiedniejszej warstwie, jeszcze trzeba ich wyssać. Wyssać. Będąc niewolnikami, będą mówili, jest dobrze. 3 złote na godzinę dostanie ochroniarz. Jest dobrze, bo mam za co przeżyć. Nie mam jak żyć. Godnie, normalnie. Mam za co przeżyć. Na tym polega niewolnictwo obecne. I mówisz niewolnictwo? Nie. Jakie kajdany? A te kajdany są gorsze niż były. I tego nie potrafią zrozumieć. Te debile. Te debile. Bo siła tkwi w narodzie, w społeczeństwie. A to społeczeństwo i ten naród niestety tego nie widzi. Jest tak omamiony chlebem i igrzyskami. Chleb to jest GMO. Puh! A igrzyska to są media. W większości ludzi inaczej. Znam tylko kilka osób, które ma wyższe potrzeby. Jak zeżreć, mówiąc grzecznie, zjeść, wypić płyny, wodę, niekoniecznie piwo i zabawić. To są pojedynczy ludzie. To są bardzo niskie potrzeby. Mrówka musi zjeść, wypić, wiadomo, wodę, ale buduje. A to skurwysyństwo Schodzimy na ziemię.